Audio Jungle. Audio Jungle.
Finansowa dla firm. Pomoc, którą oferują urzędy pracy. Dzisiejsze szkolenie dotyczy, dotyczy dotacji i refundacji z tytułu zatrudnienia nowych pracowników. Ponieważ zatrudnienie nowego pracownika oznacza dla pracodawcy przede wszystkim wzrost kosztów, to pracodawcy niechętnie powiększają stan zatrudnienia lub przyjmują pracowników bez nawiązywania stosunku pracy albo na umowy śmieciowe. Rozwiązaniem dla takiej sytuacji może być przyjęcie do pracy osoby bezrobotnej skierowanej przez Urząd Pracy i uzyskanie w związku z przyjęciem tej osoby zatrudnieniem preferencyjnej pomocy finansowej w formie dotacji lub refundacji z Urzędu Pracy. Dodatkowo jeszcze Urząd Pracy pomaga w formie usług, jak pośrednictwo pracy i z takich usług mogą korzystać nie tylko pracodawcy, ale również przedsiębiorcy, którzy w rozumieniu ustawy o swobodzie działalności gospodarczej nie są pracodawcami. Tak wynika z ustawy trzydzieści dziewięć c o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy. Tutaj muszę od razu nadmienić, że nie każdy przedsiębiorca jest pracodawcą. Różnica polega na tym, że przedsiębiorcą jest to osoba lub instytucja nie zatrudniających pracowników na umowę o pracę, natomiast pracodawca jest to osoba lub instytucja zatrudniająca i posiadająca pracowników. W związku z tym yy, przedsiębiorcy i pracodawcy mogą zgłaszać swoje oferty pracy do powiatowych urzędów pracy i te, i te urzędy pracy mogą być właściwe ze względu na ich siedzibę lub miejsce wykonywania pracy albo do innego wybranego przez siebie urzędu pracy. Formy, w jakich bezrobotni mogą u takich przedsiębiorców być zatrudniani, to są staże, przygotowania zawodowe, wykonywanie prac interwencyjnych i to mo- mogą być formy y, zatrudnienia u przedsiębiorcy zatrudniającego pracowników.
Aby uzyskać pieniądze na wyposażenie stanowiska pracy dla osoby bezrobotnej, musi <clears throat> taka pracodawca spełniać określone warunki. Aby otrzymać takie dofinansowanie, musi zatrudnić bezrobotnego skierowanego przez Urząd Pracy i wtedy może uzyskać, starać się i uzyskać refundację kosztów wyposażenia i doposażenia jego stanowiska pracy. Taka refundacja przyznawana jest w określonej wysokości. Ta kwota jest określona w umowie. Nie może jednak być wyższa niż sześciokrotność przeciętnego wynagrodzenia. Takie przeciętne miesięczne wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw z wypłat, z nagród, z zysku w lipcu tego roku wynosiło cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć siedemdziesiąt trzy grosze i kwota w związku z tym, jaką można otrzymać na wyposażenie stanowiska pracy dla osoby bezrobotnej w okresie czerwiec-sierpień tego roku, wynosi dwadzieścia pięć tysięcy osiemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Aby ubiegać się o taką pomoc, osoba, która jest podmiotem gospodarczym, przedszko- prowadzi przedszkole lub szkołę, musi spełniać następujące warunki. Prowadzić działalność gospodarczą w rozumieniu przepisów o swobodzie działalności gospodarczej przez okres co najmniej sześć miesięcy bezpośrednio poprzedzający dzień złożenia wniosku, ale do takiego okresu działalności nie wlicza się działalności, nie, nie wlicza się okresu zawieszenia działalności gospodarczej. Lub jeżeli prowadzi działalność gospodarczą jako podmiot przedszkole lub szkoła, w tym momencie musi działać na podstawie ustawy z dnia siódmego września dziewięćdziesiątego pierwszego roku o systemie oświaty i również działać przez okres sześciu miesięcy bezpośrednio poprzedzającym dzień złożenia wniosku. Nie może zmniejszyć wymiaru czasu pracownika, który jest u niego zatrudniony. Nie może zalegać w wniosku z wypłacaniem wynagrodzeń pracownika oraz opłacaniem należnych mu składek na ubezpieczenia społeczne, zdrowotne, Fundusz Pracy, Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych oraz Fundusz Emerytur Pomostowych i innych danin publicznych oraz nie posiadać nieuregulowanych w terminie zobowiązań cywilnoprawnych.
Nie może się znajdować w trudnej sytuacji ekonomicznej. W okresie sześciu miesięcy przed dniem złożenia wniosku nie może pracodawca, przedsiębiorca rozwiązać stosunku pracy z pracownikiem za wypowiedzeniem ze swojej inicjatywy umowy o pracę bądź umowy o pracę na mocy porozumienia stron. Refundacja kosztów dokonywana jest po przedłożeniu przez przedsiębiorcę rozliczenia i udokumentowania tych kosztów na wyposażenie lub doposażenie stanowiska pracy poniesionych w okresie od dnia zawarcia umowy do dnia zatrudnienia skierowanego bezrobotnego. O tym, które z poniesionych kosztów podlegają refundacji, decydują regulaminy przyznawania tych środków i to są regulaminy obowiązujące w każdym urzędzie pracy. Takie regulaminy przykładowo mogą określać, jakie koszty mogą nie podlegać refundacji. I tak na przykład może nie podlegać refundacji zakup środków transportu, wydatki na remont lokalu, opłaty z tytułu wynajmu lub dzierżawy lokalu. Jeżeli podpisuje już pracodawca i przedsiębiorca umowę o refundacji kosztów wyposażenia lub doposażenia stanowiska pracy, to musi się zobowiązać do zatrudnienia na wyposażonym lub doposażonym stanowisku pracy skierowanego bezrobotnego w pełnym wymiarze czasu pracy przez okres dwudziestu czterech miesięcy, utrzymania przez okres dwudziestu czterech miesięcy takiego stanowiska pracy utworzonego w związku z przyznaną refundacją, zwrotu otrzymanych środków wraz z odsetkami, o których mowa w artykule czterdzieści sześć ustawy dwa o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy w wysokości proporcjonalnej do okresu niezatrudnienia na utworzonych stanowiskach pracy skierowanych bezrobotnych w przypadku, jeżeli nie spełnia warunków zatrudnienia i utrzymania stanowisk. Zwrotu otrzymanych środków wraz z odsetkami, o których mowa jest również w artykule czterdzieści sześć ustawy dwa ustawy o promocji zatrudnienia instytucji rynku pracy, w takim przypadku, kiedy naruszy pozostałe warunki umowy.
Dodatkowo pracodawca lub przedsiębiorca musi zwrócić mu równowartość odliczonego lub zwróconego podatku od towarów i usług w określonym w umowie o refundacji czasie i tu nie dłuższym niż dziewięćdziesiąt dni od dnia złożenia deklaracji podatkowej dotyczącej podatku od towarów i usług, w której wykazano kwotę podatku naliczonego z tego tytułu. W przypadku, gdy z deklaracji za dany okres rozliczeniowy wynika kwota podatku podlegająca wpłacie do Urzędu Skarbowego lub kwota do przeniesienia na następny okres rozliczeniowy. W terminie trzydziestu dni od dnia dokonania przez Urząd Skarbowy zwrotu podatku, w przypadku, gdy z deklaracji podatkowej dotyczącej podatku od towarów i usług, w której wykazano kwotę podatku naliczonego z tego tytułu, za dany okres rozliczeniowy wynika kwota do zwrotu. Refundację można otrzymać dopiero po przedłożeniu rozliczenia i udokumentowania kosztów poniesionych w okresie od dnia zawarcia umowy do dnia zatrudnienia skierowanego bezrobotnego. Zatrudnieniu na tym stanowisku skierowanego bezrobotnego oraz spełnieniu innych warunków określonych w zawartej umowie z urzędem. Otrzymane środki finansowe będzie można przeznaczyć w szczególności na zakup środków trwałych, urządzeń, maszyn, w tym środków niezbędnych do zapewnienia zgodności stanowiska pracy z przepisami B H P oraz wymogami ergonomii. Wniosek o refundację kosztów wyposażenia lub doposażenia stanowiska pracy należy złożyć, zanim się zatrudni osobę bezrobotną. Dopiero w przypadku pozytywnego rozpatrzenia wniosku przez urząd, podpisania umowy z urzędem określającym warunki refundacji, dokonaniu wszystkich zakupów możliwe jest zatrudnienie osoby bezrobotnej. Ja dziękuję za udział w dzisiejszym spotkaniu. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony dot dwadzieścia cztery kropka e u lub wejścia na stronę YouTube i przejrzenia sobie prezentacji, wpisując na pasku dotacje dwadzieścia cztery kropka e u. Znajdziecie Państwo tam dzisiejszą prezentację, ale również inne, wcześniejsze. Ja dziękuję za uwagę, to wszystko na dzisiaj.
Audio Jungle. Audio Jungle.